Sponsorem odcinka są stacje kontroli pojazdów Autotest, które posiadają swoje oddziały w Bielsku-Białej, Czechowicach-Dziedzicach, Żywcu i Cieszynie. W Czechowicach-Dziedzicach przy okręgowej stacji posiadamy myjnię tir i bus. Na naszych wszystkich stacjach możecie Państwo bezpłatnie sprawdzić swój pojazd w okresie międzyprzeglądowym.
Zbliżamy się do końca stycznia. Chcielibyśmy tutaj podsumować wstępnie ten miesiąc. No niestety w tym miesiącu doszło aż do siedmiu wypadków drogowych na terenie miasta i powiatu bielskiego. Niestety wśród tych siedmiu wypadków były to wypadki z niechronionymi uczestnikami ruchu drogowego, a dokładnie rzecz ujmując z pieszymi. Dlatego apelujemy po raz kolejny zarówno do pieszych, jak i do kierujących o zachowanie szczególnej ostrożności, zwłaszcza kiedy przekraczamy jezdnię, kiedy poruszamy się poboczem i kiedy wykonujemy różne manewry, e, zwłaszcza związane z wyprzedzaniem, omijaniem pojazdów w rejonie przejść dla pieszych bądź skręcaniem w drogi poprzeczne.
Podczas kolejnej akcji Świeć przykładem chcielibyśmy poruszyć po, po raz kolejny temat związany z poruszaniem się pieszych. Odnotowaliśmy w ostatnim czasie niestety wypadek, potrącenie pieszej podczas skręcania przez kierującego w drogę poprzeczną. Chcielibyśmy tutaj przypomnieć te przepisy. Pamiętajmy o tym, skręcając drogę poprzeczną mamy obowiązek ustąpić pierwszeństwa pieszym poruszającym się wzdłuż drogi, po której żeśmy wcześniej poruszali, bez względu na to, czy na tej drodze, w którą skręcamy, znajduje się przejście dla pieszych, czy tego przejścia nie ma. Pamiętajmy o tym i obserwujmy wtedy również ciąg pieszych, jeśli jest tam w pobliżu droga rowerowa, również ciąg drogi dla rowerów.
Sponsorem odcinka były stacje kontroli pojazdów Autotest, które posiadają swoje oddziały w Bielsku-Białej, Czechowicach-Dziedzicach, Żywcu i Cieszynie. W Czechowicach-Dziedzicach przy okręgowej stacji posiadamy myjnię tir i bus. Na naszych wszystkich stacjach możecie Państwo bezpłatnie sprawdzić swój pojazd w okresie międzyprzeglądowym.